Jedziecie. Już, obierasz, obierasz. Proszę bardzo. Obierasz bananka, obierasz bananka, obierasz bananka. Nie pomagaj, nie pomagaj, nie pomagaj. Obserwuj. Zobacz, je bananka, je bananka. Pomalutku, pomalutku, nie gońcie ich, pomalutku. To są dzieci, muszą spokojnie. Pomalutku jemy bananka, tak, żeby się nic złego nie wydarzyło. No i proszę bardzo, pani już z torcikiem wystartowała. Dobrze, pan już też może z torcikiem, pan już też może z torcikiem. I teraz proszę, ależ tu pan agresywnie podszedł do tortu. Co ten pan wyprawia? To jest po prostu ogień, to jest ogień. Słuchajcie, słuchajcie, wymiata, cały wieczór nic nie jadł. I teraz mu dali ciacho. I teraz dmuchamy. Tam pani jeszcze walczy? Nie, pani walczy. Już możemy dmuchać, możemy dmuchać. Możemy, dmuchają, dmuchają. Co się dzieje? Kamerzysta na kolanach, D J na kolanach, ten balonik. Poszło, teraz napoik, napoik poszło dobrze, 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 dobrze. Asia. Dobrze, i teraz dmuchamy ciach, dobrze. Słuchajcie, i teraz finał, teraz finał. Niech się pani nie spieszy. A to to było jedno gwiśnięcie, ja nie słyszałem sto lat. Słyszeliście sto lat? Nie, prawda? No, no to sto lat. Dobrze, spokojnie. Zobaczymy, czy się dziewczyny poddają, czy dadzą radę. Zobaczymy, co pani na to. Proszę bardzo. No i dziewczyny jak zawsze podstępem, ale to faceci wygrali. Gorące brawa dla nich, gorące brawa.